Objawów menopauzy. Duofem.
Bieżące wydarzenia, relacje reporterów i komentarze ekspertów. Fakty po południu o szesnastej. Program prowadzi Jolanta Pieńkowska.
Do wspólnego oglądania programu zaprasza jego sponsor, firma Olimp Labs, producent magnezu w kapsułkach Chela-Mag B sześć Forte.
W nocy na zachodzie kraju będzie mglisto, a na północy może padać słaby deszcz albo mrzawka. Temperatura od zera do siedmiu stopni. Jutro w zachodniej i południowej Polsce przeważnie pochmurno, natomiast w centrum i na wschodzie będzie pogodnie, a miejscami wręcz słonecznie. Temperatura od siedmiu do trzynastu stopni. Ciśnienie bez większych zmian. A najnowsza szesnastodniowa prognoza temperatury jest już teraz w internecie na w w w kropka t v n meteo kropka p l.
Do wspólnego oglądania programu zaprosił jego sponsor, firma Olimp Labs, producent magnezu w kapsułkach Chela-Mag B sześć Forte.